Kiedy widzę opisy typu 38 200 gier w jednym, to zawsze podchodzę do nich z lekkim dystansem, bo wiadomo, ilość to jedno, ale liczy się jakość. Czy to faktycznie świetnie działające emulatory, dobrze dobrane gry i wygodne menu, czy może chaotyczny zestaw przypadkowych romów wrzuconych na byle jaki dysk? Dzisiaj sprawdzam 500 GB dysk, który obiecuje wszystko. Trzy systemy w jednym: Lunchbox, Playnite i Retrobat. Obsługę nowoczesnych gier i klasycznych emulacji, a do tego ma działać na zasadzie plug and play. Brzmi świetnie, ale czy faktycznie tak jest? Sprawdzam, czy to rzeczywiście złoty graal dla fanów retro, czy raczej coś, co tylko ładnie wygląda w opisie. Po odpakowaniu widać, że dysk jest już zamontowany w obudowie, ale sama obudowa nie robi wielkiego wrażenia. W zestawie mamy kabel zasilający, kabel USB oraz małą gąbkę, którą można przykleić na obudowę lub bezpośrednio na dysk, żeby go trochę wyciszyć. Wszystko podłączamy przez USB 3.0, więc przynajmniej prędkości transferu powinny być przyzwoite. Zestaw jest prosty, bez zbędnych dodatków, ale jeśli wszystko działa jak powinno, to nie ma co narzekać. Czas sprawdzić, co kryje się w tej obudowie. Dysk zamontowany w obudowie to Seagate z 2012 roku, co oznacza, że ma już ponad 13 lat. Sprawdziłem go w Crystal Disk Info i nie ma żadnych błędów, ale licznik przepracowanych godzin wskazuje ponad 30 tysięcy, co oznacza, że dysk działał łącznie przez ponad 3,5 roku non-stop. Czy to problem? Niekoniecznie. Jeśli działa bez błędów i nie ma bad sektorów, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby dalej go używać. Dyski Seagate są znane z tego, że potrafią działać naprawdę długo, więc wiek sam w sobie nie musi być minusem. Dobra, czas sprawdzić, co tak naprawdę znajduje się na tym dysku. Jak zapowiadano, mamy tutaj trzy systemy: Lunchbox, Playnite i Retrobat, które odpowiadają za organizację i uruchamianie gier. Wszystko wygląda na gotowe do działania, co jest na plus. Nie trzeba niczego ręcznie konfigurować. Poza systemami znalazłem też pliki do instalacji, takie jak DirectX, co może się przydać, jeśli coś nie chce działać od razu. Jest to dość standardowe rozwiązanie przy tego typu gotowych zestawach, ale dobrze, że ktoś o tym pomyślał, bo nie każdy ma najnowsze biblioteki systemowe. Pierwszym systemem, który sprawdzam, jest Lunchbox, który służy jako frontend do zarządzania grami i emulatorami. Na dysku jest już skonfigurowany i od razu widać, że obejmuje całkiem pokaźną listę systemów. Wśród dostępnych platform mamy m.in. Nintendo Wii U, NES, SNES, Switch, PlayStation 1, PlayStation 2, PlayStation 3, PSP, a nawet pierwszego Xboxa. To dość szeroki wybór, zwłaszcza jak na 500 GB miejsca. W praktyce oznacza to, że dostajemy zarówno klasyczne gry retro, jak i bardziej wymagające tytuły z konsol nowej generacji. Pytanie tylko, jak dobrze te emulatory są skonfigurowane i czy rzeczywiście da się komfortowo pograć, szczególnie w gry z Wii U, PS3 czy Switcha, które są bardziej wymagające sprzętowo. Przejrzałem trochę listę gier i wygląda na to, że nie jest to losowy zbiór romów, ale bardziej przemyślana selekcja. Są tu znane tytuły, które rzeczywiście mają sens na danej platformie. Na pierwszy rzut oka wygląda to dobrze, ale żeby ocenić, jak to faktycznie działa, trzeba będzie uruchomić kilka gier i sprawdzić wydajność.
Na pierwszy ogień poszedł Xbox, bo z jego emulacją bywa różnie. Jeden dysk radzi sobie lepiej, inny gorzej, więc warto to od razu sprawdzić. Na początku emulator Xemu wymagał aktualizacji do najnowszej wersji, ale wszystko odbyło się automatycznie, więc nie trzeba było nic kombinować. Zanim w ogóle uruchomiłem jakąkolwiek grę, trzeba było jeszcze wskazać BIOS, ale na szczęście na dysku znajduje się film instruktażowy, który krok po kroku pokazuje, jak to zrobić. Kilka kliknięć i wszystko gotowe. Warto dodać, że testuję ten dysk na laptopie ze zintegrowaną grafiką, więc nie spodziewałem się cudów, zwłaszcza jeśli chodzi o emulację bardziej wymagających konsol. Xbox potrafi być kapryśny, a wiele gier wymaga mocnej karty graficznej, żeby działały płynnie. Tym bardziej zaskoczyło mnie, że Xemu radzi sobie tak dobrze, nawet przy podbitej rozdzielczości do Full HD. Pierwszą grą, którą odpaliłem, było Halo. Działała zaskakująco dobrze. Płynność jest na bardzo dobrym poziomie, nie ma widocznych lagów, a grafika po podbiciu rozdzielczości wygląda znacznie lepiej niż na oryginalnym Xboxie. Nie miałem żadnych problemów ze sterowaniem ani błędami graficznymi. Sprawdziłem jeszcze Shreka, bo w przypadku starszych gier różnie bywa. I tutaj sytuacja jest trochę inna. Gra działa, ale zdarzają się artefakty graficzne, zwłaszcza w niektórych scenach. Nie jest to nic, co uniemożliwia rozgrywkę, ale widać, że nie wszystkie gry są emulowane perfekcyjnie. Kolejnym systemem, który sprawdziłem, było PlayStation 3. Tutaj od razu widać, że biblioteka gier jest skromna. Na dysku znalazłem tylko 3 tytuły i to raczej te mniej wymagające. Odpaliłem The Wolf Among Us i ponownie byłem pozytywnie zaskoczony, bo gra działa bez żadnych problemów, mimo że testuję wszystko na laptopie ze zintegrowaną grafiką. Warto wspomnieć, że można wrzucać własne gry. Wystarczy po prostu wkleić plik z ROMem do odpowiedniego folderu i to wszystko. Emulator jest już skonfigurowany, więc nie trzeba się bawić w żadne dodatkowe ustawienia. Dalej sprawdziłem PlayStation 2 i tutaj wybór gier był większy. Na test poszedł Need for Speed Underground 2. Podbiłem rozdzielczość i gra działała bez najmniejszych problemów, brak spadków FPS, brak błędów graficznych, a całość wygląda lepiej niż na oryginalnym PS2. Na koniec sprawdziłem jeszcze PlayStation Portable, czyli PSP. Wybrałem God of War, bo to jeden z bardziej wymagających tytułów na tę platformę. Działa rewelacyjnie, nawet z podbitą rozdzielczością. Zero problemów z płynnością, brak artefaktów graficznych, dokładnie tak jak powinno być. Jak na razie wszystko wygląda naprawdę dobrze, a fakt, że działa to na sprzęcie bez dedykowanej karty graficznej, robi jeszcze większe wrażenie. Teraz pora zobaczyć, jak radzą sobie kolejne systemy. Jeśli planujecie wrzucać gameplay z gier na Wii U lub Switcha, warto pamiętać, że Nintendo nie lubi, gdy ktoś pokazuje ich tytuły działające na emulatorach. Dlatego dla bezpieczeństwa najlepiej dodać blur, żeby uniknąć problemu. Wracając do samej emulacji, Mario Kart 8 na Wii U działa bardzo dobrze. Emulator poprawnie wykrywa pada od Xboxa, więc nie było potrzeby bawienia się w konfiguracji. Jeśli ktoś miałby problem z wykryciem kontrolera, wystarczy wejść w ustawienia emulatora i ręcznie zmapować przyciski lub w ostateczności grać na klawiaturze. Co do Switcha, tutaj sprawa wygląda gorzej. Na tym dysku mamy emulator Yuzu w wersji Early Access, a ta edycja potrafi działać niestabilnie nawet na mocniejszych sprzętach. W moim przypadku od razu było jasne, że mój laptop jest za słaby, żeby komfortowo odpalić gry z tej platformy, więc nawet nie próbowałem. Jeśli ktoś planuje emulować Switcha, warto albo zaktualizować Yuzu do najnowszej wersji, albo skorzystać z innego emulatora, jak Ryujinx, który w niektórych przypadkach radzi sobie lepiej. Teraz czas przyjrzeć się Retrobat. W przeciwieństwie do Launchboxa, który stawia na nowoczesny interfejs, tutaj mamy bardziej klasyczne menu przypominające stare konsole. Obsługa jest bardzo prosta. Wybieramy platformę, grę i od razu możemy grać. Pod względem zawartości nie ma większych różnic. Mamy te same gry i emulatory, ale podane w innym stylu. Największa różnica to większy wybór starszych konsol. W Retrobat znalazłem dodatkowe systemy, które nie były widoczne w Launchboxie. Dzięki temu można zagrać w jeszcze więcej klasycznych gier z lat 80. i 90. Interfejs jest prostszy i bardziej przypomina klasyczne menu konsolowe. Można przeglądać gry według platform, zmieniać motywy i szybko przechodzić między emulatorami. Ostatnią platformą na dysku jest Playnite, która różni się od pozostałych, ponieważ skupia się na nowszych grach dostępnych legalnie do kupienia. W przeciwieństwie do Launchboxa czy Retrobat, które są nastawione na emulację starszych konsol. Tutaj mamy gry indie oraz wybrane tytuły AAA, które nie zajmują zbyt dużo miejsca. Przykładowo w bibliotece znalazłem Balatro i Little Nightmares, czyli gry, które można normalnie kupić na różnych platformach, ale są tutaj już gotowe do uruchomienia. Wybór gier jest raczej skromny, ale to zrozumiałe, bo 500 GB nie pozwala na umieszczenie dużych tytułów. Podsumowując, ten dysk to całkiem ciekawe rozwiązanie dla osób, które chcą mieć gotowy zestaw do emulacji i grania bez zbędnej konfiguracji. Mamy tutaj różne systemy: Launchbox, Retrobat i Playnite, które obejmują zarówno gry retro, jak i nowsze tytuły. Emulacja działa naprawdę dobrze, nawet na laptopie ze zintegrowaną grafiką, co było dla mnie sporym zaskoczeniem. Oczywiście nie wszystko jest idealne. Lista gier na PS3 jest bardzo skromna, a Switch w tej wersji Yuzu raczej nie nadaje się do grania bez aktualizacji emulatora. Poza tym warto mieć na uwadze, że dysk pochodzi z 2012 roku i ma ponad 30 tysięcy godzin przepracowanych, więc jeśli ktoś chce go używać na dłużej, dobrze byłoby zrobić kopię zapasową. Mimo to, jak na gotowy zestaw, wszystko działa zaskakująco dobrze. Xbox, PS2, PSP i Wii U śmigają bez problemów, a emulacja starszych konsol w Retrobat daje dostęp do naprawdę dużej biblioteki. Jeśli kogoś zainteresował ten zestaw, to link znajdziecie w opisie. A teraz pytanie do Was. Czy korzystacie z gotowych dysków do emulacji, czy może wolicie sami konfigurować swoje systemy i tracić na to dziesiątki godzin? Dajcie znać w komentarzach. Przy okazji chciałbym Was serdecznie zaprosić do dołączenia do naszej grupy na Facebooku Retro Konsole Polska, w której znajdziesz dyskusje o najnowszych modelach i ich funkcjach, pomoc techniczną i porady od innych użytkowników, linki do okazji zakupowych i promocji, wymianę opinii na temat gier i emulacji.